Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj ponownie Northwater. Witam Was w kolejnym odcinku Bugu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak mieć ponad 100 jazdy. Tak, właśnie, 100 jazdy. I być najszybszymi osobami w całym Jorvik. A więc Bug nie jest trudny. Zaczynajmy. Najpierw musimy włączyć magnetofon i usiąść do stolika na Sobótce. Następnie bierzemy podwózkę. Gdy przyniesie nas do stajni, jedziemy jakoś do Jorvik City Plaza. Ja wezmę sobie podwózkę. Zwróćcie uwagę teraz na szybkość tego konia i później jaka ta szybkość właśnie będzie potem. Ok, i jedziemy na autobus. Pierwszym krokiem jest standardowo wejście do przymierzalni, tej tam dalej, z ubraniami. I następnie musimy się zabić za pomocą grafiki. No, za pomocą grafiki wejść w drzwi. Teraz spójrzcie na jazdę, na moją jazdę, jaką mam aktualnie, i biegniemy i włączamy sobie właśnie. Nie robimy tego tak, bo tak nie wyjdzie i dopiero jak o tak lecimy, to włączamy sobie ten żabi taniec i czekamy. No, w sumie nie trzeba czekać, ale chcę Wam to bardziej pokazać. My cały czas nie zabijamy się, a dopiero jak to wyłączymy zaraz, to się zabijemy. I zobaczcie, jak jazda nam podskoczyła. Mam już 67 jazdy. Próbujemy jeszcze raz. Robimy to do momentu, w którym uzyskamy zamierzony efekt. Oczywiście musimy uważać, żeby się nie zabić przy okazji. A jeśli już tyle nam wystarczy, możemy się po prostu zabić. Ja uznałam, że wystarczy mi 100.
Gdy już to zrobiliśmy, idziemy sobie do Fortu Pinta. Możemy to zrobić poprzez prowadzenie konia na przyczepę. Możemy też biec do Fortu Pinta na nogach. Ale ja jestem zwolennikiem ułatwienia sobie spraw. No i jak już jesteśmy w Forcie Pinta, to możemy, no nie potrzebujemy tego konia, biegniemy sobie. No i jak już jesteśmy w Jorvik City Plaza, wystarczy po prostu wyjść. I tadam! Teraz wsiadam na konia i zobaczcie na jego szybkość. Mamy 115 jazdy i tak właśnie wygląda koń ze 115 jazdy. Jak widzicie, jest szybszy od konia z 15 levelem, a ma tylko level 5. Można to zobaczyć bardzo dobrze w tym wyścigu, ponieważ u góry macie licznik sekund i widać, że to nie jest fake, to nie jest przyspieszone. To nie jest przyspieszony obraz i tylko, jak wiadomo, sterowanie takim koniem jest troszeczkę trudniejsze i trzeba się do tego przyzwyczaić. Na początek właśnie można mega zahaczać. Macie mało czasu do przyzwyczajenia, bo ten bug trwa do końca sobótki. Okej, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i do następnego buga. Cześć!